Dzień dobry wszystkim, jestem teraz w Mykonos with the girls. We are on a girls trip. Jesteśmy na śniadaniu, więc we are ordering absolutely everything. Ja tydzień temu byłam w Grasse, to jest taki dom perfum. Tam Lancome ma dom, miałam dla nich sesji i miałam to vlogować, ale niestety nie zrobiłam vloga, bo po prostu było o wiele za dużo pracy, więcej niż myślałam. Mieliśmy <laughs> trzy dni sesji i te dni były po prostu dziesięciogodzinowe dni za każdym razem. Więc byłam bardzo, bardzo zmęczona i po prostu nie miałam jak vlogować, bo jak jestem w modelingu, to ja jestem taką maszyną, która po prostu chce pracować, pracować, pracować. Ale teraz jesteśmy tutaj, jest girls trip, same dziewczyny. Hi, Brooke.
Hej, cześć.
Cześć. <laughs> Cześć. <laughs> Hi. <laughs> Mamy tutaj fresh squeezed orange juice.
Spinach every day in my house.
Mm.
I have many, I have
Dzisiaj w nocy idziemy na imprezę. Mamy booked Scorpios, to jest taki bardzo popularny, famous beach club tutaj w Mykonos. Nie mogę się doczekać, byłam tam dwa lata temu i prawie nie zdążyłam na statek, bo odjeżdżał i mówili moje imię w ogóle na speakers. Mama się tak martwiła. Remember, mama? Dwa lata temu, kiedy byliśmy tutaj w Mykonos i ja prawie nie zdążyłam na statek.
Tak. Nie zdążyła prawie na statek. Prawie, bo był pięć minut wcześniej.
No, it is what it is, byłam sama. <laughs> Mama nie poszła ze mną na imprezę. Teraz jesteśmy po prostu getting lost in these little streets. Nie wiemy, gdzie idziemy, ale chodzimy po tych wszystkich sklepikach. Jest tak ładnie tutaj.
Look at this. How cute is this?
They had these at the airport, like these bags.
Look, look at this cute box. Isn't that cute?
Should we go in here?
Yes.
I mean, this is so cute.
But look at these little bags. They're so cute. I'm pretty sure this is a Greek designer because they had it at in Athens in the airport.
Jesteśmy już z powrotem w naszej willi. Pokażę wam tutaj nasz widok. Zrobię taki malutki tour. To jest naprawdę przepięknie. Nadal nie wierzę, że tutaj jestem. Boże, tam jest taki helipad. Oh my goodness. O, nie, dziewczyny sobie robią tam zdjęcie. Pokażę wam. Nie wiem, czy widzicie. Spróbuję przybliżyć. Widzicie, tam jest taki helicopter pad i tam dziewczyny sobie po prostu chodzą. Wszyscy się po prostu tak cieszymy, że tutaj jesteśmy, bo to było takie coś w planach już bardzo długo i ja zaplanowałam całość. Oh, we're kind of matching. I have the like, you have the yellow and white.
This is really good lighting.
It's really good lighting. Ah, we're gonna go take pictures right now.
We are.
Idziemy zrobić kilka zdjęć. I'm gonna go hang out. Let's go. Już jesteśmy gotowe. Jedziemy na kolację. Jak się czujemy?
Tak, super się czujemy. Jest tak przepięknie, jest tak cudownie. Słuchajcie, atmosfera taka rewelacyjna. No i ja jestem z moją córką, mama Ewa. <laughs> No, girls trip.
<laughs> Kolejny girls trip.
<laughs> Kolejny.
Mama się tutaj znalazła. Jest teraz golden. <laughs>
Znalazła. <laughs> Mama się znalazła. No. Mama została zaproszona.
Mama, tak, mama została zaproszenie.
Tak.
I golden hour jest przepiękne. Pokażę wam nasze outfit nocy.
Outfit nocy.
Very cute, very cute.
Cute, cute.
Julii outfit nocy. Tak o, wychodzimy. <laughs> Dzisiaj leżeliśmy przy basenie bardzo długo. Ja pływałam, skoczyłam do wody od razu. Było dziesięć na dziesięć, zjedliśmy trochę fresh fruits. Nasz samochód na nas tutaj czeka, ale of course dziewczyny jeszcze nie są gotowe, więc biedny pan tutaj już siedzi pewnie z dziesięć minut. Będą na pewno jeszcze trochę. Dzień dobry wszystkim, top of the morning. Dzisiaj był troszeczkę trudny <laughs> dzień. Znaczy się, ja wstałam, okej, ja poszłam na spacer malutki, ale wszyscy dopiero wstali i jest trzynasta. Wczoraj byliśmy w Mykonos Town, tam gdzie są po prostu bary, kluby do jakiejś trzeciej albo czwartej, nawet nie pamiętam. Nie wiem, jak ja żyję i funkcjonuję, ale <laughs> chyba na wakacjach ja mam tak, że po prostu nie mam takiego kaca albo nie jestem zmęczona, bo muszę korzystać z tego czasu. I coś, co jest mega śmieszne, Moja przyjaciółka wczoraj mi powiedziała, że weszła do mojego pokoju jakiejś czwartej, bo potrzebowała kluczy do drzwi i ja spałam i ja do niej odpowiadłam po polsku. Ona mówi: Julia, where are the keys? A ja coś po polsku do niej gadam. Ja w ogóle w szoku, bo ja jakby nigdy nie myślałam po polsku, ale miałam sen widocznie po polsku i to jest takie oh my god, are my languages changing? Wiecie, o co mi chodzi? Więc to jest mega interesujące, bo zawsze wszystko było po angielsku, a ja, ja nawet nie pamiętam tego. Ja się tak zaśmiałam rano, jak mi powiedziała ten fakt. Zawsze lubię korzystać z wakacji, nie lubię marnować dnia, więc ja wszystkich dopiero obudziłam i mówię: idziemy. Idziemy, nie śpimy. We're on vacation, we have to use our time. Sleep later, sleep later. <laughs> Dzisiaj ja mam taki o outfit dnia. It's so cute, ta sukienka. Nie mogę się doczekać, bo idziemy do Nammos dzisiaj i to jest takie village, gdzie są takie sklepy bardzo luxury. Restauracja też tam jest i to jest taki seafood, sushi, więc usiądziemy na jakiś, no śniadanie dla nas, ale jakiś lunch i pochodzimy tam sobie, więc będzie mega, mega fajnie. I też może coś kupię. Cześć wszystkim! Wczoraj ja w ogóle wypuściłam moje bikini. Jestem bardzo wdzięczna za tych, którzy zamawiali od nas, bo jesteśmy nową marką i ufacie mi, <laughs> więc kupiliście produkt oczywiście i po prostu jestem bardzo, bardzo over the ground, over the moon i się czuję bardzo, bardzo dobrze z tym. Ja naprawdę myślę, że tyle pracy w te produkty włożyłam, że będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. To jest polska marka. Szyjemy w Polsce, materiały są wszystkie eko, wszystko jest bardzo wygodne, przepiękne. Ja cały czas je noszę sama. Spodziewajcie się bardzo dużo switcha content, bo będę spamować zdjęciami naszych bikini, bo ja je po prostu uwielbiam i cały czas teraz no noszę, bo <laughs> jest tutaj lato. No dobra, to tutaj mamy zakupy. Więc zrobię dla was unboxing, bo to są w ogóle rzeczy, które ja na bardzo, bardzo długo już patrzyłam. And I love them. I ja wiem, że to jest bardzo dużo kasy, <laughs> ale I'm just a girl. <laughs> Okay?
Otwieramy, otwieramy. One są po prostu klasyki. One są przepiękne. Ja je uwielbiam. Mają tutaj taki materiał. Ja je po prostu, ja już je tak długo chciałam. I tutaj mieli mój rozmiar. I też tutaj ja kupuję tax free, so like. Kupiłam jeszcze jedne. Tutaj mamy drugą parę. One są po prostu takie wygodne, te klapki. I love them. To jest nowa kolekcja w ogóle. Ja je po prostu uwielbiam. Bardzo, bardzo wygodne. I love it. Ale tak, damage has been done i z tym będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Taki weekend z dziewczynami. Też ja Wam pisałam na Instagramie i chcę tutaj po prostu jeszcze raz powiedzieć, że ja stopped my podcast, już tego nie będę robiła. Powód tego jest, że ja po prostu czuję się, że biorę za dużo na siebie. Jestem bardzo zmęczona i dla mnie bardzo ważny jest ten czas teraz dla siebie, żebym się skupiła na Switcha, na mojej marce i żebym się skupiła też na YouTube, bo ja uwielbiam vlogować. Też myślę, że to jest takie coś, podcast, że ja mogę z wami tutaj po prostu rozmawiać więcej intymnie i robić więcej takich filmików, gdzie razem siedzimy i rozmawiamy. Więc wiem, że podcast jest fajny, bo można to po prostu zgrać i słuchać w uszach, ale YouTube, jak chyba masz premium, to też tak możesz. Ale ja po prostu lubię oglądać, lubię ekran, więc po prostu będą na YouTubie więcej takie podcastowe rzeczy też i nasze rozmowy będą takie more podcast stylu, mogę tak robić. Ja też oczywiście bym chciała słuchać wasz feedback, więc jak macie jakiś, to możecie tutaj dla mnie napisać w komentarzach i ja będę je czytać, ale po prostu nie chciałam mieć taki totalny zjazd energii. Chcę wam dać tutaj wszystko, chcę mojej marce dać wszystko i myślę, że to po prostu było najsmartest decyzja dla mnie i mam nadzieję, że wy z tym jesteście ok, bo wiem, że ja tylko chyba trzy odcinki dodałam, trzy, cztery. Nie jest to dużo, ale po prostu chyba wolę tą formę, więc na razie wkładam ten podcast na taki break i zobaczę, czy ja do tego wrócę. Po prostu teraz mam inne priorities i to moim zdaniem jest ok w życiu i to się priorities ciągle zmieniają, więc mam nadzieję, że nie będziecie się złościć na mnie o tym. Teraz będę szła z dziewczynami, więc pozdrawiam was wszystkich. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Pa, pa!